Witam, ja jestem jjayjoker, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Tomba. Okej, nie ma co zwlekać, lecim dalej. Hops, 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 hops. Ostatnim razem zdobyliśmy zwierzęcy bieg i wow. Jak słyszycie, nadal mam problemy z dźwiękiem, wybaczcie mi, naprawdę postaram się to naprawić w najbliższym czasie. Mam nadzieję, że to nie jest aż tak bardzo aż tak bardzo wam to nie przeszkadza. Ta gra naprawdę jest bardzo, bardzo dziwna, jeżeli chodzi o próbę emulacji jej. Ma naprawdę na tyle jakąś specyficzną grafikę, że kiepsko sobie z nią radzą emulatory. Come on, come on, come on, come on! Dawaj jajo. Zabieram kurczaka. O kurde, o ty, oś ty, o ty dziadu! Au! Ty głupi ptaku, trzymaj. Masz w banie. Okej. To jest ten domek na szczycie wzgórza. A to jest ten stary dziadek. Co powinienem zrobić? O, witaj. Słodki z ciebie chłopaczek. What the fuck? Dziadek, odejdź. Tak, jestem stuletnim mędrcem. Co mogę dla ciebie zrobić? W końcu mi się skończą głosy, zobaczycie, i będzie problem. Będą mi się myliły postacie. O, sorry. Sorry. Przepraszam. Mój mózg jest czymś teraz zajęty. Powiedz, zrobiłbyś mi przysługę? Jest coś, co mnie naprawdę teraz irytuje. Na pewno widziałeś je po drodze tutaj. Czerwone koka ptaki. <laughs> Te cholerne ptaszyska kradną jajka i wychowują je jak swoje własne. Szkoda mi tych słodkich, malutkich kurczaczków w jajeczkach. Mógłbyś je zebrać i przynieść tutaj? Spoko. Tak się składa, że już to zrobiłem, dziadziuś. Aha. Świetna praca, znalazłeś wszystkie z nich. A gdzie są jajka? Znaczy, gdzie są kurczaczki? I kolejne zadanie wykonane. Co? Trzymałeś się w swoim żołądku? Co tam jeszcze trzymasz? Właściwie nieważne, nie chcę wiedzieć. Naprawdę, w porządku, nie musisz pokazywać. Dzięki tobie mam jedno mniej zmartwienie. A tak, chciałeś zobaczyć, chciałeś mnie widzieć z jakiegoś powodu, prawda? A więc świnie Koma ukradły bransolety twojego dziadka. Chcesz wiedzieć wszystko o świniach Koma? No cóż, opowiem ci. I teraz będzie przerywnik filmowy, który potem wytłumaczę wam mniej więcej, o co chodzi.
This was once a beautiful, peaceful land until seven evil pigs came. They suddenly appeared and used their powers to change this land into an ugly world. For some reason, the evil pigs seem to be collecting gold. I bet your grandpa's bracelet that was stolen by the coma pigs was made out of gold, too. The seven evil pigs are hiding somewhere in this world. If you find them, I'm sure you'll be able to find your bracelet as well. Just remember, be very careful.
Okej, więc chodzi o to, że to była spokojna kraina, przybyły świnie i te złe świnie zmieniły tą krainę, używając swojej mocy. Z jakiegoś powodu te świnie właśnie zbierają złoto i jako że nasza bransoleta zapewne była też wykonana ze złota, to one nam ukradły. Dodatkowo, jeżeli pokonamy te 7 złych świń, tych głównych świń, to zapewne odzyskamy naszą bransoletę. Okej, to by było wszystko. To tyle, ile wiem na temat świnkoma. Jeżeli chcesz odzyskać bransoletę, powinieneś znaleźć sobie przyjaciół. Będą wielką pomocą, mówię ci. Oczywiście, jeżeli jest cokolwiek, co mogę dla ciebie zrobić, po prostu przyjdź. Zgubiłem mój 100-letni dzwonek, który miałem tobie dać. Jeżeli go znajdziesz, przynieś mi go. Ale zamiast dzwonka dam ci to. Starożytny klucz. Ten stary klucz też ma 100 lat. O, czas tak szybko leci. I to jest klucz, który otworzy nam 100-letnie skrzynie. A, też. I musisz zdobyć złe świńskie torby, aby pokonać złe świnie. Bez złych świńskich toreb nie uda ci się znaleźć ich kryjówek. Zapytaj mędrca krasnoludów o ten temat. Właśnie o torbę. Znajdziesz go w lesie. On ci pewnie wszystko powie, co powinieneś wiedzieć. Teraz biegnij, młodziaku. Widzicie, w tej grze jest dużo tekstu, dlatego będę część tekstu omijał. Tylko będę, powiedzmy, czytał i tłumaczył wam. Uuu, magiczna lina. On, jeżeli z nim porozmawiamy, dziadek powinien nam zwrócić życie, o ile nie będzie. Chyba muszę po prostu wyjść i wrócić. Dobra, to zaraz to zrobimy, ale jako że teraz mamy klucz od niego, możemy parę rzeczy sobie otworzyć. Możemy otworzyć dokładnie dwie skrzynki. Piórka. Piórka pozwalają nam się przenieść w dowolne miejsce, w którym już wcześniej byliśmy. Niestety piórka są tylko jednorazowego użytku, tak więc trzeba pamiętać, aby umiejętnie ich używać. Siemasz. Kim jesteś? Ha, mówiłem ci! Stary dziadek będzie pomocny. Ja? Ludzie na mnie mówią Jan z ukrytej wioski. To jest ten gościu, który się właśnie chował. I się cieszy nieźle. I bawimy się w chowanego. Lubię się chować. Kiedy go znajdę, no ogólnie jest o to, że jest zabawa w chowanego. Nie będę wam tego wszystkiego tłumaczył, bo to jest po prostu takie, wiecie, pitu pitu. Jest! I teraz kasa! Znaczy punkty.
Z tego co pamiętam, jeżeli zrobię to dobrze, to... Tak, jest skrzyneczka. Super. I mamy teraz o jeden więcej życia. Jak widzicie, nasz pasek zdrowia wzrósł diametralnie. Nie. Cholerne rośliny. Cholerne rośliny. Brzmi jak jakiś zły gościu z Kapitana Planety. Cholerne rośliny. Kapitan Planeta! I to jest chyba ostatnia skrzynka, jaką mamy jeszcze do znalezienia. I znaleźliśmy właśnie stuletni dzwonek, którego możemy używać ile razy chcemy. Jedyny problem jest w tym, że on nas przenosi tylko w jedno miejsce, a więc do chatki dziadka. Dodatkowo dziadek, jeżeli z nim pogadamy i będziemy mieli niepełne życie, on nas uleczy, co jest bardzo, bardzo przydatne, powiem szczerze. Ale teraz nie ma co zwlekać. Lecimy dalej. Muzyka jest bardzo przyjemna w tej grze. Mamy 150, mamy 50 tysięcy AP. Chodźmy otworzyć tą skrzynkę właściwie AP jeszcze. I potem ruszymy do lasu już właśnie krasnoludów. Loading screeny niestety są w tej grze, ale to jest typowy, powiedzmy, syndrom gry z ery PlayStation. Nie ma co się dziwić tak naprawdę. I mamy AP Box. Jeden problem był w tym, że tutaj nie było wiele dobrego, tylko dwa owocki, ale że to kolejne zadanie wykonane. I zbliżamy się do 100 tysięcy, dzięki którym będziemy mogli otworzyć tamtą skrzynkę przy jeziorku. Nie ma tam nic, powiedzmy, wartościowego specjalnie, ale... Znaczy, to będzie wartościowe, ale dopiero po pewnym czasie. Sporo czasu będzie musiało upłynąć, zanim to się stanie wartościowe. No ale nieważne. Wyprzedzam sam siebie już teraz. To jest świetna muzyka też. Wow, wow. Gru, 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 gru. Ogólnie nie rozumiem tego gościa. Zanim pójdziecie dalej, tutaj radzę, żebyście zrobili to co ja, a więc zaraz wam pokażę, o co chodzi dokładnie. O, jest! Kiedy jeździmy tyłkiem po liściach, co jakiś czas wyskoczy nam liściowy motylek. Zbierzcie ich 25, z tego co się nie mylę, tutaj możemy zdobyć, więcej nie można, tak więc maksymalną ilością jest 25 i warto zdobyć 25 tych motylków, dlatego ja teraz powiedzmy zrobię szybkie cięcie i widzimy się za chwilkę, kiedy to ja nazbieram maksymalną ilość motylków. Nie będę was zanudzał już tym. No i witam was z powrotem. Jak już mówiłem, 25 motylków maksymalnie. Dlaczego zebrać teraz, a nie później? Ponieważ później pojawią się w tym lesie świnie i będą nam przeszkadzały, kiedy będziemy próbowali zbierać te motylki. Teraz wam... O, fuck. Nienawidzę tego, kiedy to się dzieje. Tu jeszcze czasami można utknąć nieźle. Gruf, gruf. I mamy teraz język krasnoludów na poziomie pierwszym. Tak, Tomba uczy się języka, naskakując ludziom na głowy.
Ach, dźwięk! Fuck you! Poziom drugi. To na razie w tym lesie nie ma nic więcej dla nas ciekawego. A, poza tym, że możemy nacisnąć na pompkę. Pompka, pompujemy! Pompuj, pompuj! O, pompujemy. Oh yeah. Auć. Pompka, pompuj. A przy okazji, jak już jesteśmy, czabas! I bierzemy sobie. O. Wow. Shit. No, fuck you. Tak, chciałem po prostu pokazać, że te kolce kują. To było specjalnie. <laughs> I poziom na... Poziom języka mam już na trzecim poziomie. Poziom języka jest... Sorry, mieszam się, mieszam się. Wiem, wiem. Niestety jeszcze nie mamy języka na końcowym. Jeszcze jeden poziom musimy zdobyć. I gdzie możemy ten poziom zdobyć? Tutaj. I teraz znamy doskonale język <laughs> dwarfów, krasnoludów. Cześć. Rozumiesz język krasnoludów? Mamy problem i nie wiem, co zrobić. Ogólnie jest kiepsko, bo świnie rzuciły jakąś klątwę na las. I kilku z nich nie wróciło z polowania. Tak więc idziemy ratować krasnoludów. Lecimy. I niestety nie przepuszczą nas do mędrca, dopóki nie uratujemy odpowiedniej ilości krasnoludów. Po prostu są bardzo nieufni. Więcej chyba zadań na razie nie ma. Na razie, podkreślam. Na razie. Dum, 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 da, na, na, da. Okej. I teraz musimy uwolnić dwarfy, a więc krasnoludy. Nie, miesza mi się. Zostało jeszcze 6. Pod tymi właśnie, nie wiem, to mi się kojarzy bardzo mocno z bezami, to co teraz podnosimy. Pod takimi bezami właśnie mogą kryć się krasnoludy. Zostało jeszcze 5. Dodatkowo dzięki tym bezom właśnie możemy zdobyć tą skrzynkę, która jest tutaj tak wysoko na górze. Okej. I dostajemy teraz bumerang. Broń nową, tak. Broń też można zdobywać. Okej. Bumerang jest fajny, ponieważ możemy go używać, żeby przyciągać przedmioty do siebie. Jest parę takich momentów, kiedy to jest naprawdę bardzo, bardzo przydatne. Gdzie jeszcze możemy znaleźć Krasnoludki. Na górze, używając tych właśnie bąbelków, aby rozbić te bąbelki, które są wyżej. Dzięki temu czasami wypadają z więzienia krasnoludy. A, to już używałem. Może tutaj? Nie, tutaj? Ech, też nie ma. Widzicie, teraz są świnie, jeszcze nawet ognisko robią sobie. Zero kultury. No i zostało jeszcze 5 tylko. Może 5? 4. Co ja godą? Co ja godą? Nie, nie, dźwięk, nie rób tego. Don't do it, don't do it. Oh, fuck you. Zostały 3 jeszcze krasnoludy. <laughs> Nie mogę tego słuchać. Przepraszam was. Obiecuję, że się naprawi. Uuu, skrzynka. Zapomniałem o niej. Oh shit. Fuck you. Głupi prosiak. O, dwa piórka. Super. Piórka się zawsze przydadzą. Widzicie, teraz tutaj by nam przeszkadzały świnie w zdobywaniu motylków. Uhu, ledwo. Grillowany świniak. Niestety nie możemy ich ugrillować. Co jest dziwne, bo mi się świniak od razu kojarzy z grillowaniem. Znaczy, to nie to, żebym grillował świniaki, ale i tak mi się kojarzy. Ciach. Okej, na górę. Jupi! Jak widzicie, nawet gra czasami tutaj spowalnia. To dlatego, że tak naprawdę jeszcze nie jestem dokładnie, nie mam ogarniętych całkowicie ustawień, ale nie powinno być z tym większego problemu. Z tego co kojarzę, możemy tędy sobie spokojnie wejść. Nienawidzę tych przeciwników, są straszni. Po prostu nie znoszę ich, nie cierpię. Oh fuck! Ale fail z mojej strony. Wskakuj tam z powrotem, tomba. Taki widzicie, jakiś taki czasami jest udawany trzeci wymiar w tej grze, ale nie jest to w żadnym wypadku coś złego. Mi taka perspektywa pasuje. Ok. Mamy kryształową kulę. Nie! Wow, nie wiem jak to przeżyłem, ale okej. Byłem pewny, że to się powinno obracać, kiedy w to uderzę. Coś się popsuło. Fuck. Ta gra definitywnie nie chce być nagrana. Screw you. Screw you.
Czegoś mi brakuje. Czy nie powinienem mieć pewnego przedmiotu? No nie wiem. Tu jest, patrzcie, kolejny. O, zostało jeszcze dwóch. Yeah. O, widzę cię, widzę cię, cwaniaczku. Nie uciekniesz przede mną. Znaczy nie widzę, żebyś chciał uciekać też specjalnie, ale i tak nie uciekniesz przede mną. Fail. O, nie do końca fail, bo tu są portki do skakania. A wyekwipujmy sobie portal. I jest pompka. A pompki są dobre, ponieważ, jak już mówiłem, trzeba wykonać to zadanie. Lepiej teraz niż późno. Wiem, że niby się mówi lepiej później niż wcale. Fakt. Ale lepiej wcześniej niż później. Prawda? Haha! Tego się nie spodziewaliście, takiej filozofii życiowej ode mnie. I tylko jeszcze ten krasnolud został. Tu zaczniemy sobie zadanie. Cóż to jest? Niestety też nie możemy przez długi czas nic z tym więcej zrobić. Jedynie co możemy to sobie odkryć i pozostawić to samemu sobie. Nie lubię tego momentu, bo tutaj można czasami źle obrócić tą roślinkę i potem jest problem z tym. Shut up! Przestań! Oh, come on. Dzieciaczku, chodź. Nie mogę zejść. Nie bój się. No chodź, zabiorę cię. Aaaa, patrzcie. Idziemy? Nic. Aaaa! <laughs> Biedny. Hops. A tak na szybko jeszcze wykonamy kolejne zadanie. O, widzę, że zaraz powinienem skończyć odcinek już. Ale będę chciał jeszcze uratować ostatniego krasnoluda. Nie za bardzo pamiętam, gdzie on jest, powiem szczerze. Oj, przecież mogę tego tutaj... Och, come on. Muszę stać idealnie na środku. O, teraz. No. I używamy sobie teleskopu. Tam, tam, tam! Świnia na morzu. Oh no! Nie świnia na morzu. O, zepchnijmy kamień. Ui.
Uuu. Tak. I dostajemy kolejny przedmiot. Teraz tylko trzeba dobry skok wykonać. Jest! Super. Jestem z siebie dumny. Okej, mamy dzieciaka. Mamy większość krasnoludów. Został jeszcze tylko jeden krasnolud gdzieś. Gdzie on może być? Chyba wiem, gdzie on może być. Jeżeli słyszycie, to u mnie teraz naprawdę bardzo mocno pada deszcz za oknem. To ty pomogłeś mojemu synowi. O, dziękujemy ci w ogóle. I dostałem ser. Dostałem ser za uratowanie dziecka. Macie dziwny system wartości, ludzie. Znaczy, krasnoludy. I prawda jest taka... Ale pada fajnie. Kurde, lubię, jak naprawdę tak mocno deszcz pada, to jest piękne. Zwłaszcza jak się siedzi w domu. Można wyjrzeć przez okno i to tak naprawdę super wygląda. Uwielbiam to. Może po prostu jestem dziwny. Zdarzało mi się kiedyś, że padał mocno deszcz, a ja wychodziłem w najgorszy taki właśnie deszcz. Powiedzmy samym tam, nie wiem, w samym podkoszulku i krótkich portkach. Tylko po to, żeby właśnie wyjść i na deszczu sobie postać, bo uwielbiam deszcz. To jest świetna rzecz. A jak jest burza, to zawsze siedzę w oknie. Ale dobra. Tutaj O, piesio! Jakiś słodki. Tu pozwólcie, że was ostrzegę. Nie rozwalajcie tej beczki. Nie atakujcie jej, nie róbcie z tym nic, ponieważ jeżeli ją rozwalicie, możecie sami sobie mocno, mocno zaszkodzić. Tak więc na razie zostawcie ją w spokoju. Tak będzie lepiej. I tutaj możemy zdobyć wiaderko. Ten gość nas nie będzie chciał przepuścić, dopóki nie uwolnimy wszystkich krasnoludów. Tak więc... Wiedziałem, że się nabije. I zdobyliśmy teraz jeszcze kryształową kulę. Piesek uciekł w którąś stronę. I chyba wszystkie już krasnoludy zostały uwolnione, ale na tym zakończymy ten odcinek. <laughs> Okej, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Do zobaczenia w następnym odcinku i uważajcie na świnie.